Sobie gramy dzisiaj w Brawla z kolegą, z Fabianem. Kurde, Brawla. Ale mamy słaby i jestem słaby ogólnie, ale jakoś to powinno. Kurde, zabili mnie. Zabili mojego kolegę. Suko Ostróda się nazywał. Dobra. Idziemy tutaj. 104 suba za zabicie. Gdzie oni są? Tutaj idzie. O kurde, sorry za te reklamy. Naprawdę. Sorry, przepraszam. Jak mnie... Dobra. Oni tutaj są. Tutaj jest mój. Tutaj jest mój czy kto? Bo ja nie wiem. Tak to jest. Kurde. We dwójkę się zabili.
Warranty expired.
Siema, siema. On nawet nie wie, że ja nagrywam film. Dobra, tu kurde, kurde. Tutaj jest. Dobra, zabiłem ludzi. Patrzcie, ja trzech zabiłem i miał on też trzech, ale dwie śmierci miał, widzicie?
Can't spell refund.
I mam 9 pucharków. Więc mamy jedną nagrodę. Dobra. Więc mamy jedną nagrodę. 640. Dobra, to jest dobre. Jeszcze raz? Zaczynajmy.
5% discount on selected items.
Grasz? Poczekajmy chwilę. O, on chce zmienić. Bij sobie zmienił, bo dzisiaj graliśmy i sobie trafił do star dropów tyle zadymiarzy, że on musi się nagrać teraz. Normalnie. Uwierzcie mi.
5% discount on selected items.
Dobra, idziemy. Kurde, znów ten internet mi siada. Albo on ma słaby, albo ja coś mam. Kurde, zabili mnie. Dobra, on idzie tu. Idzie, idzie. Dobra. Dobra.
Everything's for sale.
Kurde, nie, mojego kolegę zabili. Zabity, tak jest! Udało się! Czyli takie co tak samo. Ale nie no, lepszy byłem. Mam 8. rangę. To jest coś.
Another day, another dollar.
Dobra, nie, jeszcze nie mam. Jest teraz 118 pucharków. Sobie będę farmił potem, bo miała 6000. Gramy? Zaczynajmy.
I have just what you need.
No dawaj. Czy nie grasz? No nie wiem. Fabian. Sorry, naprawdę, przepraszam.
All sales final.
No ale chyba nie gra. Fabian, grasz?
Somebody order a
A, on zmienił skina. Tego też trafił dzisiaj. Takie szczęście miał ze star dropów. Bo był za darmo legenda.
Oh, yeah, just keep buying.
Niedawny star drop. To idę. Jestem słaby, mogę na kolejnej rundzie, jak to przejdziemy, to mogę wam sobie pokazać. Zabity. Zabity. Zabiłem go. Dobra, tutaj się pokazuje. A go zabił go. Nie wiedziałem. Kurde. Zabili mnie. Fabian miał dwie śmierci, 0 zabitych, ja dwóch zabitów i jedną śmierć. Co? Czemu tylko 7 pucharków? Niesprawiedliwe.
You break it!
Niesprawiedliwe.
You bought it.
Dobra.
So many specimens to discover.
Zmieniasz? Gramy dalej?
Ooh, I have just what you need.
Gramy kolejną rundkę. Dawaj. No, dobra. Jak będzie tutaj 10 lajków, to zrobię kolejny odcinek z Brawla. Ok? Buy na build class.
Oh, another customer!
Zabity. Zabity.
Money, money, money. Your can't spell refund without fun.
Dobra, tutaj pójdziemy sobie.
Hey,
Kurde, kurde! A!
I'll be right
Kurde, zabili mnie, ale Sokół to... Ty! Ile on nagle zabił ludzi?
Smell of success. Cash.
Dobra, zabiłem ją, zabiłem. Więc jakie są statystyki? Aha, czyli on 3 osoby zabił i miał już 0 śmierci. Ja 4 osoby zabiłem i 1 śmierć.
You can't spell refund.
No dobra. Mamy 9. rankę i 2 nagrody do odebrania.
Ooh, I have just what you need.
3 aż. 10 gemów. Dzięki za 10 gemów. To jeszcze. Gdzie to będą następne gemy? Potem 20. 2000.
I'm only here for the trophies.
Jest. Sorry widzowie, ale tutaj mamy za 13 tą tutaj gościa. Ej.
My aim is true. Angry Ball!
Mi do bóla mało brakuje. Do tego 79. 160.
Have much fear.
6.
Rosa is my name, botany is my game.
29 do Rossy. Ty, 29. Dokonam.
Bye.
Time to fix this.
Ja zbieram na Rosę. Bo... Ej, dobra.
I'm only here for the trophies.
Piska. A Rosa jest jaką rzadką.
Ha! Beaten by a boxing botanist. I'm only here for the trophies.
Myślę, że ta będzie lepsza. Emz. Kupię. Kupię. Widzowie, kupię tą postać. A czemu by nie? No jest dobra. Kupuję. No czemu? No. Wiecie, mamy tą postać.
I'm only here for the trophies.
Em, dzięki. Dzięki za nią.
Time to move to the boombox groove.
I mam. A. Mam. Gdzie jest ta Rosa? Tutaj jest.
Eat my scrunchie!
Tak.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Tak. Tak. Tak.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Tak. A, mam 3081
Hashtag I'm so gonna win everything.
coinów. I prawie 400 błyskotek. Dobrze. Ulepszyłem ją sobie tak mocno. Normalnie. Co ja, niechcący YouTube'a weszłem. Jezu. Sorry, niechcący.
I'm only here for the trophies.
Coś mi się tam...
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
A. Mhm. Jest!
Hashtag I'm so gonna win everything.
Mamy 3 HP. A, ja tutaj jestem.
Try my new perfume. Totally not getting a friendship bracelet.
No co?
Hashtag I'm so gonna win everything.
Dobra, idę, idę, idę. Idę. Dobra, tu.
Gotta get rid of that smell.
Dobra, zabiłem.
I won't like your next
Co? Ale teraz Fabianowi lepiej idzie. Co nie?
They say she's too wrapped up in herself.
Siema, siema, Fabi.
Hashtag haters.
Emocje jeszcze mam do niej. Kurde, przylagowało mi. Kurde!
I can finally breathe again.
Ile ja osób zabiję? A o 6 osób zabił!
Look at me! Not from that angle.
Aha, rangę pierwszą mam. Gówniarz ze mnie.
Oh, did someone here unfollow me?
Jeszcze tutaj nie. Ten nie.
Free coins!
A, bo on ma rangę dziewiątą. Ten ma rangę 13. Ty, jak on ma rangę 13, ten czwartą, pierwszą, trzecią, ten ma dopiero. Dobra, to ja z nim gram. Zaczynamy. Nim sobie zagramy teraz. No potem będę wbijał rangę na tamtej. No ale teraz sobie zagrajmy tym.
No.